Strawa przyjęta. Fajna ta. To fajne dla kotów. Grażyna fajnie zrobiła. Majuś, Balbinka przyjęły. Z rana. Tym razem z natka pietruszki. To zapacha. Jest dobra modlitwa, <clears throat> żeby była fajnie dzisiaj zabawa. Mleko się grzeje nad grzejnikami, to akurat fajne jest, jeśli chce się nagrzeć. Ja kiedyś tu zostawiłem, to też to jak jest ciepło, to to nagrzewa. Zapka jeszcze nie zjadła. Też ma. Majuś jeszcze smacznego. Przepraszam.